Let's uncover the mystery.
Halo.
Triangulation rocks the nation.
No i gdzie jest transmisja? O, działa coś? Halo, halo. Dobra. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MaczakTV. Będziemy najlepsi na świecie. Dobra. Mm, czat na żywo. Cyk. Siema, Oscar Shadow. Będziemy jechać my jako najlepsi ludzie. Ale szybko działa streamek. Fajnie, fajnie. Włączymy sobie L S O Radio. L S O Radio. Syberia Radio Station. Zobaczmy. Oj. Syberia Radio dwa się włączyło. Syberia. Tutaj po cichutku będzie sobie leciało. Mam nadzieję, że... Dobra, tam nie słychać, super. Ale zepsuli Brawl Stars. <laughs> Jak zepsuli? Chyba lepiej jest. Dobra. Nie no, wariacie malinowy, chyba jest dobrze, że tak zrobili. Zagramy sobie, ja chcę zagrać. Zagramy maczak to dawaj. Ale jeszcze najpierw ja dla rozgrzewki. Zagram sobie.
<laughs> Geology rocks!
No. Zobaczę sobie dźwięki.
I don't love this.
Nie nasz bije.
No, no, no!
Słowo na to, żeby
Triangulation rocks the nation.
Dobra, zaraz zrobię komentarze, zobaczcie co zagramy.
I guess you plateau.
Świetnie.
Truly ground. You looking at me?
No i co, ma sto obrażeń zadałem, to jest śmieszne.
No, no, no! So much ignorance, so little time.
No dostali dosyć dużo. Już dwa obrażenia.
I'm detecting seismic activity.
You cockroach!
Incorrect.
Fajnie już.
I'm eroding! The rocks speak to me. <laughs>
Zobacz, maczak przycisz B S jest na dziewczyny. Dobra. Dobra. Szybko klikam odejście z gry. Udało się odejść.
So much ignorance, so little time.
Dobra, dołączaj mnie. Oscar Shadow. Ja zrobię tę drużynę. Zaproszę na przykład X X Bolek. X X Bolek zostaje wyrzucony i mój kod drużyny to jest to. Dobra, zobaczę, czy tu słychać coś tam. Faktycznie Brawl Stars bardzo głośno, bo... Dobra. I sobie może lecieć. Dobra. O, wszedł jeden ziomuś. Dołączył Wekli. Dobra. No to mamy typa. Będziemy z nim pykać mecza. Ach. No może jakoś inaczej sobie zamontuję ten mikrofon, żeby było dobrze mnie słychać, dobrze mnie słychać. Pierwszy level. To ja też wezmę jakiś i zagramy sobie to.
I'm a comin', I'm a comin'.
O, jednak wybrał pięćset.
Check this out, Janet!
No dobra.
Ooh, exciting!
Super. O, mamy dwóch takich samych.
Ciekawie nawet to załatwił. Mamy. Obczaj. Ojej. Aha, czyli teraz słychać Brawl Stars, a nie słychać jak gram, ja pierdzielę. Dobra, jednak to na web założę. Po prostu wyłączę Brawl Starsowe dźwięki, bo ta apka jest jakaś dziwna. Sprężenie zwrotne, nawet nie wiem co to. Dobra. Teraz będzie lepszy stream streameriu. Obiecuję wam to. Ja, Maczak, obiecuję wam to. Wielki błąd, że tak zdążę. Ale dziwne, że było słychać dźwięki z Brawla po wyciszeniu Brawla. Bardzo mnie to zastanawia, jak to mogło się stać. Dziwna akcja, co nie? Stałem cukierka, co leczy. Trzy razy po tysiąc, bardzo duże leczenie, dosyć szczodre. No i kurde. Stanie. Umarł.
Dobrze mi to idzie. Easy, easy match. Easy match. Mamy to. Dobra, jeszcze zobaczę, jak to działa. Dobra, jest ładna cisza. Dobra, a tu włączę sobie muzyczka. Muzyczka i wy. Dobra. O, dziewiąty poziom mieliśmy. Dosyć dobrze, dobrze, dobrze. Witam widzów kanału Mechi. Fajnie, że wpadliście na piątkowe granie. Hopmani, kucik, man. Kucik, man, kucik, man, kucik, man. Świetnie pyka. Gucci. Nie umarłem. Jak on to rozwalił? Ten plot. Jeszcze jeden plot. Nikatu preszwili. Ale zaraz damy stuna. Uuu. Dobrze idzie. No i zostanie umrze. Brawo. I kolejny też. Gucci dwanaście. Dakamo przeciwnik. Zara wyrwie petarę. Oj. Dobra. Co? No toż on wszedł i nie umarł. A gdzie? Dobra. Sorry, że tak głośno nagle.
Siema znowu. Widzowie najdrożsi. Zaraz będzie jazda. Gotowy. Bijemy się i wygrywamy. Witam wszystkich na streamie. Stream streamerinho będzie najlepszy. Będą mega emocje. Wekli dwadzieścia jeden. Ciekawy nick. Pana hita. No nie. Jeszcze tamtemu siedemset dwa. Emocjonujący mecz. Dobra, jeden umrze. Jak ja też umrę. Kresti. Maczak zabił go. Ja spokojnie go zabiłem. Zatrułem go chmurą jadowitą. Wekli też umiera. Niestety niedobrze. Ale dobry rush, dobry rush, przypuszczam. Dobrze. No i teraz Wekli, musisz ugrać, chłopie. Sześć. Nie zgub ich. Co on wściekłość wysyła? Mam mu kopów dać? Mocne, mocne spowolnienie w tym miejscu. Aj, i wleciał. Uuu, i stun na łeb. Kak. Dawaj, Wekli. Zatrzymaj go. Dostałem stuna jeszcze. I umarłem nawet. No i nasz przeżył. Tak. Brawo, gościu. Gościu, gościu, gościu.
Płonący Feniks. sto sześćdziesiąt ma, super. Same poziomy pierwsze. Biedny zawodnik. Ma taki poziom. Może zadymę. Zadymę nie. Może zaraz. Może po tym. Fajnie, że wygrywamy. Przegrałem. O, na spokojnie będzie trzeba podejść. Ale wyszli, zraszowali mnie, co? Hehehe. Szybka zmyłka, wariacie. Ależ jeszcze tam nasi ugrali. Po świetnej zmyłce. Chłop ma tu wysoki level. Dostał. Cofka, cofka. Oj. Ja jestem śpiący. Ja chyba chcę zagrać coś solo. Bo chcę być jak największy rang. Kogo by tu bloknąć? To ja zablokuję je. Peny, pepeny, peny, peny, pepeny.
A ja zagram. Nić, niedźwiadek. Poko. Uuu. To czy to? Na razie to ustawię. Zobaczę, co będą mieli świry. Jeśli będzie ciężka rywalizacja, to może i ten drugi. Mają tego błazna. A mam dziewiąty. Nie no, leczenie bez dwóch zdań. A może nie? Muamel. No i jak on? Oj, jak on? I jeszcze mnie trafił. Ten go trafił. I z- uciekł. Nie no, to będzie porażka, istna porażka. Już nas przyciągnęli tu na zawsze. Fatality. Ja powiem tak, że ja nie mam tu nic do ga- O Jezu! Typ, typ, typie, ty typie, ty typie, ty. Jeju, co za kleszczur. A nie wiem, czy ja zakończę ten stream zaraz przedwcześnie. To jest żenada jakaś, kurwa. O, już przeklnąłem. Siemano. Dasz suba, please? To chyba ja powinienem to mówić.
Dobra. Udało nam się przejąć kontrolę nad tym, co tam u nas. Macie leczenie. O, nasi bardzo agresywnie w tej serii. Aktualnie wygrywamy. Ciekawe na jak długo. O, już pierwszy trup. Ale u nich też jest trup. O, jest trup po czasie. sześć, trzy. Nie dałem się. Dobrze. Mogłem wziąć ten na atak. Jednak siedem, trzy i zabiję. Nie zabił. Jeszcze ja bym był zabity. osiem i dziewięć. Cofaj, cofaj. No nie. Ale dobra, nic się nie stało. dziewięć, a oni pięć. Wielkie emocje do końca. Dawaj, bijemy go. I zabity team. Pięknie. Pięknie. Mamy co. Mega zadziorczy ten mecz. Przed państwem się udało. Tym razem. Brawo. No i mamy jeden do jednego. Ha. Zero widzów, smutek. Ech. Brawo.
Czy nasz został zabity tako? Długo tu coś się utrzymuje. No ale ugrywamy pięć sześć. Przejęliśmy kontrolę. Nasz tam delikatnie raszuje. Też się staram przycisnąć. Oczywiście ratować wszystko się nie da. A, nasi nie, no nie, przy, nie przypilnowali mnie, nie pomogli. Ale jeszcze dostał kokosa. Koniec. Dzięki za meczyk. Fajnie było. Jak zawsze. Kleszczuchy. Wyrównany mecz. Zobaczmy. Ile widzów? Zero. Dobra, chyba kończę stream. Dobra.